Zobacz, kurwa, jakie mecze macie. Radomia. Lechia, Lech i Raków.
Spuścił. Och, tam się trzeba pilnować. Taka do bramki wchodząca. No tak.
Ula Peta strzelił.
A co tam się dzieje? Cholera. Kontra. Zatrzymana. Bij! Ach, kurde. Zatrzymaj go! O, z wiatrem poszła, z wiatrem! Tam jest zawodnik kontuzjowany całkowicie. Ale ładnie z głębi pola szedł, tylko że spalił. Zagraj! Ładnie tam poszedł. Jeszcze próbuję. O, piękna brama! O, tego to się nie spodziewałem. O, gościu! On musi trenować, mi się wydaje. O, koko, piękna brama, lolo. 1-1, ładne. No, szacun. Próba strzału. Ogień! Patrz, ale dobre to było. Dobre to było! Skoczyła, skoczyła i teraz. Patrz. Pasóweczka miała być.
Celnie bramkarz musi to podać, ale ma tutaj patelnię. Ale miał patelnię. Teraz strzał z daleka. Ale parada bramkarza, dobre było! Brawo, bramkarz! <laughs> Technika bramkarza to mi się podoba. <laughs> O, ja pierdykam. A teraz zmylił wszystkich. Jeszcze na pewno ma parę trików w zanadrzu. Patrz, jaka ostra piła, dobić to! Kurde, ale było blisko. Dobrze idzie piła, pomimo wiatru. Ładnie. Zagraj mu, Daruś! Jakbyś mógł. Teraz będzie się musiał szarpać. Nie no, czysto. Bez faulu, bez faulu! Spokojnie! No ta piła z wiatrem to ona strasznie idzie. Tam był faul, widać było, kuchni. A, wyrzucił go fest, ale jeszcze dojdzie. Patrz, na końcówce linii złapał ją. Nie, tu sędzia lepiej widział, widzicie?
Wyszła, bo tam linia krzywo wyleciała.
Wybij mu to, wybij mu to! I znowu palił. Powrotem, z powrotem! No. Podanie dobrze. A! Jest szansa dla nich. No tak, no po naszej zabawie. Po naszej zabawie, no. Wykorzystał teraz.
Miał w zanadrzu ten bramkarz.
Miał, wiadomo, kuchnia. O, tam trzeba się już pilnować, bo się rozpędzi, to już koniec. Jak już się rozpędzi, to koniec. O, ale tak czekać, kuchnia, aż jeszcze po gwizdku strzela.
Dobrze idzie, dobrze idzie. Ładnie szła. Ogień! A czemu nie strzelał? Bo jeszcze kiwny?
Zamiast przypierdolić to...
Ja cię już mógł to lutować z pierwszej, szkoda. Teraz kontra idzie okropna, ale wiatr nam znowu pomógł, na szczęście. Do niego, do niego! Dążył, patrz jak ładnie. I bramkarz jeszcze! O, to już mi się całkiem podoba. Brawo bramkarz! Brawo obrona! O cholera groźnie. Nie da mu się obrócić? Będzie strzelał stąd. Uuu. On szanuje bramkarza naszego. Daj środek, daj. Mocno! O to chodzi. Pa jak Franca stanęła, ale stanęła Franca, na złość nam. Tył gra, tył gra! Jeszcze, jeszcze, szukaj teraz faulu! Patrz. Ustawienie. Jeszcze gramy, jeszcze gramy! Patrz jak szła, ale szła, ja pierdyle, pięknie szła. Z naszej perspektywy to ona pięknie szła. Tak jest. I już możesz wracać? No, ona staje w powietrzu, kochanie. Powrót, powrót, bo ich za dużo tu już jest. Pięciu już atakuje. O, ale wchodzą tam ładnie. Tylko że za długo, no bo to wiatr. Musisz poprawkę na wiatr brać. Przerwa, proszę bardzo. Wyrównana ta pierwsza połowa. Nie daj mu. Ja cię. A jak go tam wpuścili? A on tam czekał na spalonego.
Palony, kurwa.
Przy nim, przy nim, przy nim. No oni się znają jak łyse konie. Będzie strzelał chyba. No tak, no wiadomo. No wiadomo.
Dobrze podałem.
A to już czwarta, tak? Trzy.
Trzecia. Nie dopuść go, nie dopuść go do strzału.
A no pierdoli tak.
A, <laughs> widzisz, ten chciał skopiować sytuację.
Kopiować, no chciał to samo zrobić, ale...
Gdzie to ten chłop?
Ale musi jeszcze chyba potrenować. Przejedź to, przejedź! Tu strasznie... O, ten ładnie poszedł.
Teraz dobrze poszedł. Idź sam teraz, sam! Skracaj, nie stój, kurwa!
A, nie przyjął tego dobrze. Wszyscy tam z kąta chcą strzelić temu naszemu bramkarzowi, no. Oddaj mu! I teraz długa! Długa! Jeszcze! Ja pierdzielę. Przedłuż, przedłuż tylko! Ale to trzeba było się wywrócić. Ale musimy się nauczyć wywracać, bo to bez przewrotki V to nie V, kurwa. Ja pierdolę, no jak? No kurde. To trzeba potrenować, bo to kurwa nie wiem. Ładnie idzie ta piłeczka. Patrz, bramkarz na miejscu. Jeszcze próba, jeszcze próba! Kto to jeszcze trzeci raz dobije? Próbują wyjść. Ładnie go przypilnował.
No rzuć mu to, bo będzie spalony.
Będzie szarpał. Tam będzie szarpał. Róg czy co? Z główki, z główki, aj! Ach, to kuchnia sztuczką przechodzi. Poszedł, poszedł kapitan.
Aj ja.
Ale w porę. Plecy! Pięknie i teraz puszczaj, uciekaj już! Tak, Sebuś wie jak wchodzić w masło. To mi się podoba. Musi być. Patrz, kto to dobije, ja się szok. Dobre było, Sebek! Plecy masz!
Bramkarza pochwal.
A bramkarza tak, no bramkarza to już wy chwalicie, nie? <laughs>
Nie na marne się nazywa banan, nie?
O, teraz w drugą stronę. Oj, bramkarz bez paniki! Wracaj, wracaj, kurde, wracaj. Ściągnięcie. Teraz, przekątna, przekątna! O, jaka piękna piła, musi być! No musi być. Ja się szok! Cholera, dobre było. Blisko, blisko, blisko! A, to pięknie go tutaj. Bramkarz na miejsce! Obrońca na miejscu! Pięknie obrońca zrobił wszystko, co mógł. Brawo, brawo!
Jeszcze dlatego.
Kasuj mu to podanie.
Ojej,
Nie damo! Ale technika użytkowa. Przechodzi sama piłeczka, idź, ale idź! Zagraj do środka! Spokojnie. Zagraj, zagraj! Tak jest! Piękna piła! <laughs> Zajebiste! Zajebiste to było! Popisowa akcja! Piękna akcja była! Szkoda, że golem nieskończona, cholera. Jedziesz, jedziesz! Do końca! Do końca! Patrz, seta. Jest! Brawo! Brawo! Na raty, ale ja jest brameczka, super! No, trzymamy fason. Mocno! O to chodzi! Idziesz, Marcel, do końca. Teraz poszedłeś, to już jest twoje! Pięknie! Chodź dalej, o! Trzeba było się wywrócić, a nie zastanawiać się, czy wywrócić. Uwaga, uwaga, pilnować się! O, rozciągnął. Plecy, plecy, plecy! Zagraj mu, zagraj mu ładnie. A jeszcze raz! Cholera, popatrz, szkoda tego, bo to mogło być ładnie zagrane. Pięknie! Idzie Seba. Ale walczył tam do końca. A, piłka do bramki. Wybij to, wybij mu to! A teraz se nawinął. Jeszcze wystawił.
Strzelaj sobie, kurwa! Na chuj tą nogę ma, no ja nie wiem.
Wystawił. Uważaj! Będzie wrzucał za nich, patrz. Piłka stanęła, dobra, poszła. I w drugą stronę idzie. A jak ją przepuści, to koniec. Uważaj tu na prawej, bo dziewiąteczka już się szykuje. O, z daleka strzał. Patrz!
Zaświruję, zaświruję.
O, dobre było. Ale nie, to się wydawało, że dobre. To strasznie daleko pod bramki. Uwaga! Dobrze idzie. Zagraj na pamięć, na pamięć, na pamięć! No, przedziera się ładnie, pięknie! Aj, cholera, popatrz. Zatrzymane i długa piła, długa, bo plecy masz! O! Dobre, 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 Tomuś! O, patrz teraz z wiatrem, z wiatrem! Weź poprawkę na wiatr. Jest taki filmik już. Teraz filmik numer 2. Patrz, patrz, patrz. Ach.
<laughs> Piłka zawisła, to koniec meczu, tak. Jeszcze deszcz zaczyna padać. Jeszcze to przejąć! Jeszcze to przejąć! Ale ten bramkarz daleko kopie mimo wiatru. Pierdyle.
Trzeba umrzeć troszeczkę.
Szok. Patrz, jak pięknie dał! Pięknie dał, no przecież musisz to skończyć! Jest brama! Jest brama! Jest 3-3. Brawo! Ale ładna przedłużka tam była. Ale była ładna przedłużka. Seba uszczelił. Uważaj tu na dziewiątkę, bo dziewiątka jest szybki. O kurde, to jeszcze kupa czasu. Kupa czasu 10 minut. Puść go, Darek, puść go! Aj, ej, ej. Dobrze, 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 ale to musisz mieć w głowie. Musisz mieć w głowie takie rzeczy. Mocna piła. Stanęła, patrz, znowu stanęła.
Stoi w powietrzu.
Pierwsza, pierwsza! Mocno! Nie odpuść mu! Będzie dorzucał groźną piłę. Jeszcze bramkarz tam walczył. Nie, sfaulował. Ale nie, ręką. Przejąć, przejąć ją za wszelką cenę! Ale jeszcze mu przeszkodził na trochę.
Strzelaj to, kurwa.
Kurwa, co z tymi podaniami?
Nie, będzie kręcił do końca, tam będzie kręcił. Patrz, jak cwanie wymyślił. Bramkarz piąstkuje, wybija, bramkarz to jest wszystko robi tam, to trzeba. Tu, żeby to przejąć. Daro, wróć się jeszcze teraz, trzeba bronić remisu, czy jak, nie wiem. O kurde, bramkarz czy jak.
Nie był naspalony!
Palił.
Czy to nie był naspalony, chłopie, on z tyłu szedł.
Sędzia. Śpieszy im się, pilnować się. Pilnować się. Ale tutaj 5, 6 atakuje naszą bramkę, masakra. 6 na naszej połowie, cała drużyna. Jeszcze raz! Położył jednego, drugiego, Darek, plecy masz? Ach, cholera. Do niego, do niego, bo stanęła mu piła. Dziubnij to, tak! Na uwolnienie nawet. Na uwolnienie, bo to kuchnia, napór straszny jest teraz. Nie daj mu, nie daj! Nie daj! Teraz, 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 przekątna! Sebek, zagraj, zagraj to, Sebek! Ładnie, ładnie. Musisz uwolnić do zagrania. Bramkarz. Kontra, znowu kontra. Ja pierniczę. Krótko, krótko przy nim, krótko przy nim. Brawo, brawo, dziubnij ją, dziubnij, nie kiwaj, tylko dziubnij. Brawo! Doświadczenie zawodnika. Jednak umiemy upadać. Dobra walka, chłopaki, dobra walka.
Ach, ładnie, tak! Przenieś tą piłę. Ja cię przeszła przez obrońców. Jeszcze nie wszystkich, ale... Będzie dorzucał. I się szok. Dziobnio musisz, powrót! Nie da się kiwnąć. Dorzuci czy nie dorzuci? Ale wiatr już...
No nie kopnie, kurwa, nie kopnie z lewej nogi.
Deszcz leje, kuchnia. Koniec świata pierwsza! Wybij! Okej! O to chodzi! Jeszcze go postrasz! Dobra. Próba, próba! Jeszcze wejścia! Ktoś to zgarnie? Proszę, jaki wyrównany mecz. Ja pierniczę, powiem wam naprawdę, że... Ho, ho, ho.